Rzeczywiście w dużej części tego meczu to Olimpia prowadziła grę, była zespołem lepiej zorganizowanym, zgranym, bo to jest siła właśnie tego beniaminka, który od kilku sezonów gra w tym składzie. Zawodnicy wiedzą, co mają na boisku wykonywać, wykonują to dobrze w miarę swoich możliwości. No jednak my dzisiaj mieliśmy indywidualność. Tak to czasami w piłce jest, że w tych większych klubach od nas i bardziej znanych to indywidualności decydują o tym, czasami oczywiście, jak przebiega gra i jaki jest wynik szczególnie. Dzisiaj taką indywidualnością był Kuba i to w dużej mierze oczywiście tu bez pomocy partnerów na boisku nic by nie zdziałał, natomiast zrobił to, co do niego należało. Wykorzystał ten swój atut, który ma, a tym olbrzymim jego atutem jest bardzo dobre uderzenie i możemy się tylko cieszyć, że pomógł nam wszystkim w odniesieniu tego zwycięstwa.